I will run, I will climb, I will soar.
Kalimera, kalimera, zaczynamy dzień, takie zwykłe śniadanko, dwa jajka na miękko, moje ulubione.
I'm undefeated. Jumping out of my skin for the cause.
Chlebek z masełkiem z Polski, pomidorek, szczypiorek, fantazja na deser, herbatka i zaraz będzie kawa z mlekiem kokosowym.
Yeah, I believe it. Oh, the past is everything we were.
Taki na szybko, piękny dzień.
Don't make us who we are.
Dzisiaj na Cyprze jest ponad dwadzieścia pięć stopni. Zaraz ruszam na miasto.
So I'll dream until I make it real, and I will see a star. It's not until you fall that you fly. When your dreams come alive, you're unstoppable. Take a shot, chase the sun, find the beautiful.
Taki hol zakupowy. Za oknem jest szum, budują domy, a ja chciałam takie pokazać zakupy.
We will glow in the dark, turning dust to gold, and we'll dream impossible.
Niemiecki sprzęt, to jest do obcinania gałęzi, drzewek, liści i tak dalej. Ogrodowe takie nożyce, one kosztują na Cyprze w sklepie Home Center ponad czterdzieści euro.
And we'll dream impossible.
Ale podobno to jest dobry, dobra firma, Gardena.
I will chase, I will reach, I will fly until I'm breaking, until I'm breaking out my cage like a bird in the night.
No mam nadzieję, że się przyda. czterdzieści euro takie coś. To kosztuje jakieś sześć euro. Taka zwykła piła też do drewna. Zobaczymy.
I know I'm changing, I know I'm changing it into something big, better than before.
Kupiłam takie bardziej techniczne sprawy, czyli jakieś takie nowe klucze. Tutaj takie taśmy, kleje do czegoś, tutaj też do szkła.
And if it takes, takes a thousand lives, then it's worth fighting for.
Zobaczymy, czy się przyda. Tutaj takie do rolet, co się zepsuło. Takie małe zakupy.
It's not until you fall that you fly.
Ja zapłaciłam sto euro. Słuchajcie, patrzcie, za co tutaj jest zapłacić sto euro?
When your dreams come alive, you're unstoppable. Take a shot, chase the sun, find the beautiful.
Sama się dziwię. Pra- sto euro, no, dokładnie dziewięćdziesiąt euro.
We will glow in the dark, turning dust to gold, and we'll dream impossible.
Drogo, drogo. Więc tak, robimy pierogi. Do tego będzie mi potrzebny kilogram mąki. Ja wzięłam właśnie cypryjską alewri,
Impossible.
yy, mąka do pierogów. Do tego szklanka mleka. Akurat znalazłam mleko, mleko Vita polskie.
From the bottom to the top, we're sparking wild fast, never quit and never stop.
Yy, do tego szklanka wody ciepłej. To jest przepis pierogów mojej mamy, więc nie zimna, nie ciepła woda.
The rest of our lives, from the bottom to the top, we're sparking wild fast, never quit, never stop.
Do tego moja mama dodaje oleju, a ja dodaję oliwy. To jest mój taki sekret.
It's not until you fall that you
Mam tutaj od Kostasa oliwę. Więc mąka, wo-, woda ciepła, szklanka mleka, oliwa i to jest moje ciasto.
When your dreams come alive, you're unstoppable.
Farsz już właśnie wystyga.
Take a shot, chase the sun, find the beautiful.
Są to jak zwykle ziemniaki i e, zawsze podgrzewam, podsmażam cebulkę z czosnkiem.
We will glow in the dark, turning dust to gold, and we'll dream impossible.
Także to będzie taki mój farsz. No i oczywiście biały ser, to wiadomo, ale takie będzie moje ciasto. Do tego mm, zawsze jak robię pierogi, akurat mnie odwiedziła koleżanka,
Possible.
Mamy już mąkę rozsypaną, ciepłą wodę, do tego dodaję polskie mleko na Cyprze, czyli z Mlekowity. Szklankę do tego dodaję, takie moja, moja szklanka. I to będzie razem, e, mamy kilo, prani, kilogram mąki, mamy ciepłą wodę, e, mleko, troszeczkę mleka i oliwę z oliwek. Pierogi się robią, tak jak mówiłam. Ja dopisałam tylko taki kolor ciasta, dlatego że ja dosypałam mąki jednej zwykłej cypryjskiej, a drugiej takiej biologicznej, fajnej, e, ciemniejszej, ale to zobaczymy, co z tego wyjdzie. I tak jak mówiłam, dodałam mleko, oliwę z oliwek, ciepłą wodę i tyle. No i mąka. E, już mi wychodzą takie fajne, okrągłe placki z ciasta. I tutaj otwieramy wino, żeby się lepiej lepiło. Jeszcze nie ma wieczoru, jest czy jest fajnie na Cyprze. Także pod te pierogi, no już pierwsze, piw, pierwsze wino już jest dawno napoczęte, nie? Pod to ciasto. To Olena, dawaj, pelemene paruski, pelemene.
Пирожки.
Pierożki. Po, po, po rosyjsku, pierożki, pelemenie. A my polskie, ruskie pierogi robimy, dawaj, jedziemy. A, jeszcze powtarzam, że stolnica jest ufundowana, sponsorowana przez mojego chłopaka byłego, który obecnie jest w Stanach. On mi taką, cypry, taką stolnicę robił na Cyprze. Poszedł chyba do jakiegoś stolarza i naprawdę powiedział mu: panie, rób y, stolnicę na pierogi. Chyba pierwszy raz w życiu Cypryjczyk coś takiego zrobił, nie? Bo oni nie robią, nie jedzą pierogów. A my, wiadomo, Polacy za granicą, Polonia cypryjska mm, właśnie za granicą. My mamy właśnie stolnicę zrobioną przez Polaka, no i mój fartuszek. Zaraz zademonstruję mój fartuszek. Fartuszek z Polski dostałam od moich turystów ukochanych z gór. Taki dostałam, także pozdrawiam Was, pozdrawiam Marka i jego przemiłą żonę. Mój farsz. Farsz to ziemniaki cypryjskie ugotowane już teraz ubite, ugniecione. Do tego cebulka z czosnkiem podsmażana i mam twaróg wiejski, jeden tłusty, drugi półtłusty. Do moich właśnie sześćdziesięciu kółek ciasta, do sześćdziesięciu pierogów. I tutaj mamy właśnie te dwa serki, sery z Polski. I do tego dodaję anari, bo ja chciałam, żeby to były takie, nie takie typowo polskie pierogi, tylko chciałam coś innego, żeby pokazać, jak ktoś nie ma twarogu z Polski, żeby wykorzystał troszeczkę seru z anari. Więc ja to wszystko pomieszam. To będzie ciekawy smak. Ser z anari, on jest solony, cypryjski ser pyszny. On naprawdę ma smak, no nie powiem, że podobny, ale naprawdę no, jest coś podobnego. Więc tak, ser twaróg wiejski, do tego anari i coś nietypowo, nietypowego.
Halloumi. Halloumi z farmy rodzinnej. Będzie halloumi właśnie mleko owcze, kozie. Zetrę troszeczkę do tego farszu halloumi i to będzie po prostu dla mnie hit. To będą takie pierogi po polsku, ale zmienione na cypryjski klimat i zobaczymy, jak te właśnie pierogi z cypryjskim serem i z polskim będą współgrały razem. Także zobaczymy. Halloumi, anary i twaróg wiejski. Kto robił takie pierogi? Ja. Ja zawsze coś muszę zrobić oryginalnego, więc zobaczymy. Tutaj właśnie moje krążki. Wiecie, jak się zmęczyłam robić te krążki. Wyszło ponad sześćdziesiąt sztuk. Ja jestem taka zmęczona, ale taka gimnastyka. Wspomaga mi właśnie Tysbi Wino z moją koleżanką z Rosji. Olena, how is, how you calling? Przypominam składniki. Poszedł twaróg wiejski tłusty. Poszedł też cały półtłusty, tłusty, półtłusty. Ziemniaczki są, cebula z czosnkiem przesmażona. Do tego wykorzystałam troszeczkę sera anari cypryjskiego, solonego i starłam na tarce ser halloumi. Naprawdę chcę, żeby te pierogi miały taki cypryjski smak. Pierwszy raz je robię, bo tak to zawsze robiłam według przepisu mojej mamy, takie pierogi ruskie z serem i nie dodawałam żadnego cypryjskiego seru, ale teraz to naprawdę tyle dodałam, niedużo. Patrzcie, tutaj dwa sery polskie, tutaj cypryjskie anari, tylko tyle. Chciałam, żeby ten smak cypryjski był i halloumi starte. Zobaczymy, jakie te... Lepimy pierogi. Ja już ulepiłam tyle. Zostało nam tyle do lepienia. Tutaj mi pomaga koleżanka z Rosji. Też y, dzisiejszy vlog sponsoruje wino cypryjskie Tysbi. My tutaj lepimy pierogi, a kot mi tutaj w tle przeszkadza. Kicia, wiewióra! No dobra, tutaj resztki z obiadu, mięsko z grilla. Świeży, kurde, wieprzowinka. Masz, kocie, jedz! Kolacja. Wiewióra! No co, jedz, wiewióra, pyszne, nie? Wieprzowinka, tak, z grilla, specjalnie dla ciebie. Dobra, zostawiam cię, smacznego. Smacznego, wiewióra. Smażą się, smażą się pierożki w masełku polskim, cebulce i właśnie smażymy je, bo ja lubię takie przysmażone. Do tego masełko polskie i jeszcze polska śmietana. Tutaj są gotowe, wyszły jakie wyszły, niektóre takie nas poniosła fantazja, ale wyglądają jak na przykład pierogi ruskie, polskie, gruzińskie, nie wiem. Ważne, że są zrobione i wszystkie są ugotowane. I teraz podsmażone na patelni i zaraz je będziemy zjadać.
Skończyłyśmy robić te pierogi ruskie, polskie, cypryjskie, ja już nie wiem. Śmietana polska do pierogów, koperek y, posypany pierogem, znaczy koperek z, z masłem z Polski, y, przysmażone pierożki, do tego cypryjskie wino, halloumi posypane. Tak wygląda to danie. Olena, test.
Au!
Test our pierogi, Polish, Cypriot, Russian pierogi. Smacznego!
Cheers.
Cheers. No, it looks amazing. Koperek, cebulka, śmietana z Polski, pierogi po polsku, cypryjsku, nie wiem, rosyjsku. Smacznego. Dobre?
Bon appétit.
O, dobre? Είναι καλό? O, είναι καλό.
Очень хорошо.
I smakuje tak z cypryjskim winem. Bon appetito!